W foteliku?
Tak.
I co, chętnie jeździsz czy nie?
Tak. Ja na podstawce i w foteliku. Jak mama zawsze jedzie gdzieś i fotelik jest w drugim samochodzie, to jedziemy do babci po fotelik i, ta, i ja sam i gdzieś jak jadę zawsze, to zawsze się zapinam w pasach.
Policjanci przypominają, że sam fotelik w samochodzie to za mało.
Najczęstszym błędem jest błąd polegający na nieprzypięciu fotelika, dlatego jest wtedy używanie fotelika pozbawione najmniejszego sensu, gdyż fotelik razem z dzieckiem w razie zdarzenia czy zderzenia wylatuje do przodu samochodu.
Zdarza się też, że rodzice dla wygody dziecka przekładają pasy pod jego pachą, co w razie wypadku może doprowadzić do tragedii. W sumie podczas ubiegłorocznych wakacji w Wielkopolsce w ponad trzystu wypadkach zginęło czternaścioro dzieci, a prawie trzysta zostało rannych. Wojciech Sikorski, Teleskop.
Na dziś to wszystko. Jutro pierwsze wiadomości w Teleskopie o siódmej czterdzieści.
Wadami wymowy alarmują logopedzi i przypominają, że rehabilitację zacząć można nawet wtedy, gdy dziecko zbyt wiele nie mówi. Tymczasem rodzice nierzadko dostrzegają problem wtedy, gdy dziecko jest już w przedszkolu. Dziś mówimy o tym nie bez powodu. Jest Europejski Dzień Terapeutów.
Czy ten chłopiec zostanie w przyszłości pilotem, zależy od wielu czynników, ale na jeden mamy wpływ już dziś – mowę. Z wadą wymowy w zawodzie pilota nie ma szans, zresztą nie ma szans także w innych profesjach – prezenter, nauczyciel, aktor. A dzieci potrzebujących pomocy logopedy jest coraz więcej.
W tym roku na ponad setkę dzieci, które uczęszcza do naszego przedszkola, aż dwudziestu pięciu przedszkolaków potrzebuje takiej terapii.
Na leżaku.
Na leżaku.
Tak, doskonale.
Wiele z tych przedszkolaków nie miałoby wady wymowy, gdyby do logopedy trafiły dużo wcześniej.
I najmłodsi pacjenci trafiają na terapię w wieku kilku miesięcy. Pokazuje to, jak ważna jest dobra diagnoza lekarska.
Z tą jednak bywa różnie. Często rodzice słyszą od lekarzy,
że chłopcy mówią później, że to jak dziecko jest sprawne fizycznie, to ma czas na to, żeby ta, ta mowa przyszła później.
Niestety później często znaczy za późno.
Każdy rodzic i myślę, że lekarz powinien przejść taki krótki kurs, co jest normą logopedyczną, a co nie, tak? Bo często po prostu jesteśmy nieświadomi, przychodzimy zbyt późno.
Lekarze rodzinni tłumaczą, że nie lekceważą sugestii rodziców, ale podczas wizyt po prostu brakuje im czasu.
Do tego, aby dokładnie stwierdzić i rozpoznać prawidłowo zaburzenia wymowy u dziecka. Oczywiście, jeżeli są one ewidentne, to sprawa jest dosyć prosta.
Rodzice mają prawo domagać się skierowania do specjalisty nawet wtedy, gdy dziecko jeszcze nie mówi. Wystarczy, że mają choć cień wątpliwości co do prawidłowego rozwoju. W przypadku terapii logopedycznej sprawdza się powiedzenie: im wcześniej, tym lepiej. Joanna Nikuła, Teleskop.